Znacie Machonego, każdy go zna. Machony, fajne fajurki ma, słuchajcie. Kolejny odcinek z produktami RIAKEO. Wy już pewnie widzieliście, jak poprzednie strzelały, ja jeszcze tego nie wiem, dopiero będziemy to odpalać. Słuchajcie, co dzisiaj dla was przygotowałem? Dzisiaj już mam dla was trzy kosteczki. Pierwsza to jest CYBER WORLD E. Bodajże widziałem, chyba Jorge ma parę rodzajów tego Cyberworlda, ale chyba E wypada najlepiej. Kaliber 30 mm, czas strzelania 40 sekund na 20 strzałów, czyli jest bardzo wolna. Co to oznacza? Czyli coś musi łupnąć i musi mieć czas na rozpłynięcie się i zniknięcie powoli efektu. Więc no, może być dobrze. Golden Brocade Crown, Gold Willow, Red Strobe. 420 gram, kaliber podałem. Rok produkcji 2025. O, i to jest chyba jedyne cudeńko. Kurwa, centu nie podałem. Jestem już z powrotem, zapomniałem o cenach, już ceny wklepałem, bo mogę potem powiedzieć, a później przy montażu, a później przy montażu zapomnę. Słuchajcie, więc tak, CYBER WORLD E, cena 150 zł, nieźle. Kostka wydaje się dość fajnie dociążona, więc nie powinna się wywrócić, ale dla bezpieczeństwa, bo ona jest wąska, jak macie już jakieś wypalone kostki, możecie sobie tutaj obok postawić, żeby ona się po prostu w tę stronę nie wywróciła, w tą raczej się nie powinna wywrócić. Kolejną, którą dla Was przygotowałem, no to jest VORTEX 2. To już jest chyba trzeci Vortex na tym kanale, chyba już nie pamiętam, jak już odpalałem. Już chyba tych Vortexów dwie albo trzy sztuki były. Cena 170 plus, VORTEX 2. Co na jego temat można powiedzieć? 420 gram neku. Czas strzelania 35 sekund, 21 strzałów, kaliber 30 mm. I mamy tutaj... Kurde, muszę sprawdzić, bo mamy strzały kątowe. A jest tutaj taka ikonka, że to jest wyrzutnia kątowa. Według mnie i tu powinna być duża. Dlaczego? No bo nie każdy bierze wyrzutnię i sobie ogląda, ogląda, ogląda. I tutaj którą stroną do widowni. Niektórzy po prostu stawiają, zrywają, odpalają, więc jak tu byłaby taka widoczna, którą stroną, jak ustawić do widowni, no to będzie lepiej, bo prawda jest taka, że człowiek kupi, postawi, zerwie, odpali i finito, nie?
I nie zwracałem często uwagi, przez to mogą stracić cały urok tej wyrzutni. A w tym momencie, jak będzie fajna ikona, którą ustaw w którą stronę do widowni i taki Janusz zanim zerwie i podpali, ty, no to tak trzeba ustawić, bo tam jest widownia i okej. Więc to jest taka po prostu moja, jak to się mówi, taki lifehack, że może w przyszłości, żeby coś tam można było z tym podziałać, po prostu graficznie, dodać gdzieś tu u góry, nie tylko z przodu taki mały znaczek. Ja wiem, że to szpeci, bo fajna taka czyściutka grafika, no ale z jednej strony później ten Janusz jak odpali i zobaczy te strzały kątowe, to będzie fajnie, bo inaczej jak odwrotnie ustawi w poprzek, no to będzie miał tak wystrzały, więc będzie miał duble i tyle będzie z tego miał. Gramatura 420, cena 170 plus i na samym końcu mamy Tigera. Tiger. Tygrys nie jest najgorszy, ale można było naprawdę zrobić lepszego tygrysa. Można byłoby, ten jest taki średniawy, jak mam już się czepiać o coś. Co tutaj mamy? 30 mm, czas strzelania 18 sekund, czyli bardzo szybki. Chociaż szybki, 18 sekund na 20 strzałów. 440 gram neku i cena około 210 zł. Zobaczmy sobie, jak tygrys wygląda. A jeszcze tutaj. I to jest taki, czyli dla chcącego można wyciągnąć tygrysa. A, to jest taka kątóweczka. Patrzcie, jaka mała, zgrabna kątóweczka. A, więc można sobie wyciągnąć, tak odpalić, tylko sobie obłóżcie czymś, a pudełko na przykład można mieć na jakieś petardki lub pirobajery, bo naprawdę fajnie jest wykonane, a jak nie, no to po prostu wkładacie do tego pudełka i dzięki to, że to jest w tym pudełku, to jest o wiele bardziej stabilne. Można? Można. No dobra, zapraszam Was do sklepu pirohit.pl, Instagram machony69. Oczywiście zapraszam Was na kanał Machony bez spiny. Zapomniałem posłodzić. Tam zawsze też coś sobie wrzucam. Zrobimy sobie jakieś zdjęcióweczkę na miniatureczkę. Później będą coraz większe kalibry, <laughs> nie przejmujcie się. Znaczy coraz większe prosiaczki. O, yeah. O tak! I mistrzu Azja powraca. I będzie ładna miniaturek. O kurde, czekaj. To nie jest takie hop siup. O. Będzie? Będzie. Może tak. Może i tak. <laughs> Dobra, lecimy, testujemy. Sprawdzamy, co te wariaty potrafią. Dobra, Andrzej, dawaj. Najpierw leci tygrys. Odległość około 50 metrów. Ja już tygryska widziałem. To nie jest mój efekt, ale pewnie miłośnicy tego efektu się znajdą na tym kanale.
Wysoko strzela bardzo. Ładne niebieskie słoneczko, gwiazdki. Kolorowe D. No i tyle. To taki po prostu był, bo był. Bez szaleństwa. O, tam samolot leci. Więc sama w sobie to taka siódemka, bo mnie ten efekt nie zachwyca. Dawaj teraz Vortexik. Machony, tu latają samoloty. Dobrze, jak kiedyś z garnka tu jak nawalaliśmy tak wysoko, to nie latały tu samoloty. Vortex. Zobaczymy tego. Też są jakieś końcóweczki. O! O! Bardzo, ale to bardzo wysoko strzela. Piękne, mieniące się złoto. Ale pytę wysoko strzela. Piękno. To jest dyszka. I to złoto, które wisi w powietrzu i opada do ziemi. Jeśli chodzi o poziom huku, to jest neutralny. Nie jest ani za głośno, ani za cicha. Patrzcie, cały czas to opada. Dobrze, że jest mokro. I dawaj cyber. Tu jest troszeczkę inny rodzaj złota. Tam było migoczące się złoto, a tu jest złoto, złoto. Ale też wysoko strzela. Zadbali o to, żeby rakiero było bezpieczne. O, jest teraz to fajne złoto. Jest to złotko takie migoczące. Zadbali o to, żeby strzelała wysoko i była bezpieczna. No, to złoto migoczące to jest normalnie klepot. To jakiś wypadek musiał być, bo i helikoptery, i karetki latają. Coś się musiało od Janie Pawlić. Dobra, to słuchajcie. Tak, ta pierwsza wariatka Tiger mnie nie porwała. Na pewno na tym kanale są miłośnicy, którzy za takim cudeńkiem będą przepadać. Mnie nie porwała. To takie 7 na... No nawet 7 z plusem można i dać na...
Może nie porwała, ale też nie była zła.
Nie, nie była zła, ale taka, wiesz... Ciężko, tylko jedynie można wkomponować gdzieś do pokazu, bo to, wiesz, do niczego się nie nadaje tak za bardzo, żeby samotnie odpalić.
To jest za wolno. Może jakby troszkę szybciej strzelała, to...
No. Jeśli chodzi o Vortexika, to jest dycha.
Vortex piękny.
To jest typowa dycha, to jest klepot nad klepotami piękne, długo padające, błyszczące, mieniące się złoto. Kurde ty.
Cyber był podobny, tylko nie...
Tak, cyber był podobny, tylko miał... Pierwszy był normalne złoto, potem było złoto migoczące. Ale według mnie wypada gorzej, więc daję 9. Ale jeszcze jedna rzecz. Ta strzelała bardzo wysoko, Vortex. Nie, ty na pewno tego nie widziałeś stojąc pod, ale ja stojąc z daleka strzelała bardzo wysoko i do ziemi opadało złoto.
Więc to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Dbajcie o siebie i innych. Cześć!